Pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo Was serdecznie witam. Nowy tydzień, który chcemy przeżyć na chwałę Pana Boga, bo On jest Bogiem dobrym, Jemu chcemy służyć. Dzisiaj Ewangelia mówi o miłosierdziu i to miłosierdziu bardzo trudnym. Posłuchajcie, uważajcie na siebie. Jeśli brat twój zawini, upomnij go. Jeśli żałuje, przebacz mu. Jeśli 7 razy na dzień zawinił przeciw tobie i 7 razy zwrócił się do ciebie mówiąc, żałuję tego, przebacz mu. Wtedy uczniowie mówią, Panie, przymnóż nam wiary. Czasami raz wybaczyć komuś, zmagamy się, zmagamy i wybaczamy. Ale dzisiaj Pan Jezus pokazuje, jeśli brat, siostra, żona, dziecko, córka, siostra, brat, jeżeli ktoś, kto jest bliski tobie, mówi raz rano, przebacz mi proszę, pomyliłem się. Potem mówi o 9:00 to samo. I o 10:00 mówi to samo. I o 12:00 to samo. To w nas w pewnym momencie coś pęka. I Pan Jezus pokazuje, że mamy walczyć o relacje nasze rodzinne, o relacje z bliskimi w taki sposób, że miłosierdzie jest cały czas. Cały czas. I wtedy uczniowie mówią, Panie, jak to zrobić? Przymnóż nam wiary. Przymnóż wiary, że to jest możliwe. Zapraszam, żebyśmy dzisiaj pogadali o tym z Jezusem. To nie będzie łatwa rozmowa. Jeżeli porozmawiamy o miłosierdziu w taki sposób, jak Jezus nam to proponuje, to <laughs> powiemy, Panie, ja już nie mam siły. To mnie irytuje, to mnie męczy. Co tak ma wyglądać całe moje życie? Panie, przymnóż nam wiary. I żeby to był kierunek naszego wołania. Nie pytania, czy to ma sens, czy to w ogóle, czy tak w ogóle dalej próbować, bo ja jestem już z tym zmęczony i nie widzę w tym sensu żadnego. Sens jest w tym, że Jezus nas tak prowadzi, a my chcemy iść za Nim. Nie w tym, że zobaczymy jakąś niezwykłą przemianę czy coś. Sens jest w tym, że Jezus tak mówi, a my to robimy na Jego słowo. Na tym polega, że jesteśmy jedno z Jezusem. Panie, na Twoje słowo będę miłosierny. Panie, na Twoje słowo przebaczę. Moim zdaniem to nie ma sensu. Wydaje mi się, że to nic nie zmienia, jest jeszcze gorzej. Panie, na Twoje słowo będę miłosierny. Brakuje Ci siły, powiedz, przymnóż nam wiary. Zachęcam do przemyślenia dzisiaj miłosierdzia wobec brata, siostry, męża, żony, bliskich. Jak to wygląda? Jak to wygląda w naszym życiu? I na tę refleksję i drogę miłosierdzia Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Niech Bóg prowadzi wasze życie. Niech cały ten dzień będzie w mocy Bożej. Subskrybujcie nasz kanał, dajcie kciuk w górę. Zapraszam też do komentarza. Możecie się podzielić, jak to czasami jest trudno z tym miłosierdziem. Niektórzy komentarze czytają i to też jest ku umocnieniu. A teraz pomódlmy się teledyskiem Mocny w Duchu, który mówi właśnie o miłosierdziu. Możemy tutaj niżej kliknąć. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.